Dzień dobry. Wszyscy czujemy ogromną złość z powodu spekulacji na cenach energii. Putin Putinem, wojna wojną, ale to, co dołożyli od siebie politycy, ludzie, którzy zostali przez nich osadzeni na prezesowskie stołki w spółkach Skarbu Państwa, Orlenie, spółkach energetycznych, ta gigantyczna spekulacja i wyzysk, no, budzi gniew. Możemy z tym nic nie robić, możemy to zostawić, możemy też spróbować się organizować. Jak na razie jakieś protesty organizują samorządowcy, natomiast no czas, żeby zwykli ludzie także się ruszyli, żebyśmy się otrząsnęli, bo nie możemy dopuścić do sytuacji, jaką znamy z historii. W historii chłopi pańszczyźniani nie mieli na nic czasu, pracowali od świtu do nocy. Nie mieli czasu zajmować się jakimiś politykami, wielkimi sprawami. Oni musieli zadbać o jedzenie, o przetrwanie, a pan, szlachcic, robił z nimi co chciał. I dokładnie jest tak samo teraz. Jeżeli ja słyszę, że przedsiębiorcy nie mają czasu na politykę, bo oni pracują od rana do wieczora, żeby powiązać koniec z końców, no to wasza praca staje się zupełnie bezcelowa, bo wszystko, co wy pracujecie, pańszczyzna współczesna narzucona przez polityków wam zabiera. W opisie tego materiału macie terminy spotkań. Jeżeli twojego miasta nie ma na tej liście, zgłoś się do nas, zorganizuj. W październiku i w listopadzie Polską muszą zatrząść demonstracje ludzi, którzy mają dość tej spekulacji na cenach energii. Możemy to powstrzymać. Działajmy wspólnie.